Cześć Wam, z tej strony PokeSquadzik, witam Was na kolejnym odcinku z kart Pokémon. I widzicie, jak mówiłem, otworzymy sobie Great Balla. Zanim akurat taką niespodziankę. Są to kapsle, które udało mi się przetrzymać od kiedy je zdobyłem. Oczywiście wszystkie Wam pokażę później, jak otworzymy tego Great Balla. Co Wy na to? Czy jednak byście woleli kapsle, które są? Chyba Was przytrzymam do końca. Otworzymy sobie tego tutaj oto Great Balla. Sobie Wam powiem, że jest to mój pierwszy Great Ball, który otwieram. Widzę, że folia się trochę tutaj przedostała na plastik. A tak to jest bardzo ładnie wykonane. Może jakiegoś boksa złapiemy. Niech będzie na to okazja. A tak to otwórzmy go i sprawdźmy, jakie są tam karty, ale co widzieliśmy, było też logo PokemonGO. No i mamy. Mamy tutaj oczywiście kodziki, które będą w tym materiale i mamy 3 boostery z PokemonGO. Jeszcze mamy tutaj naklejki z Articuno. Bardzo fajny sztosik. Jak i z Bulbasaurem. Na pewno gdzieś te naklejki się znajdą u mnie. No a tak to jest wszystko. Te kody oczywiście szukajcie. Gdzieś w tym materiale będą od samego początku aż gdzieś tam po koniec. Więc jak ktoś chce wyłapać, więc zachęcam też do czekania się do końca materiału. A tak to przejdźmy do otwarcia tych boosterków. Trochę one są takie zmiętolone. Zgodę, że one tak powinny wyglądać.
No i pierwszy boosterek nas wita Onixem. Oczywiście tutaj trochę zdradziłem, czy może coś się kryć, czy nie. A znając życie i tak tu coś się kryło, gdyż to są PokemonGO z serii, więc na pewno coś będzie. A co, to zobaczymy na samym końcu. Mamy energię walczącą, mamy Lura, może coś nam się zrespi. Mamy Ariadosa, Egg Excubator, jakbyśmy chcieli wykluć jakieś jajeczka, Onix, Bibarel, Meltan, Magikarp, Aipom, Namel na rewersie, lecz nie, jak ktoś oglądał, to wie, co się pod tym kryje. Więc znajdzie materiały moje na kanale z PokemonGO, a się dowiecie, co kryje się pod tą kartą dla tych ciekawskich. A ostatnią jest Tyranitar. Bardzo fajna karta. Oczywiście jest to, jak widzicie, holo. To był i tak gwarantowany dropik, bo w tej serii są dropy takie gwarantowane, że są holo, ale po prostu niekoniecznie z najwyższej półki. Mamy drugi boosterek, wita nas akurat Meltan. No i przejdźmy do otwarcia. Energia ognista, Ivysaur, Pokestop. Zakręcimy nim, może nam coś się wypadnie z niego lub coś zrespi. Ptaszek, Meltan, Charmander, Aipom, Bulbasaur, Bidoof, Pupitar i Articuno. Jest to mój kolejny Articuno. Mam wszystkie już ptaszki. Jesteście ciekawi, w którym to był materiale. Zachęcam też do znalezienia, bo tam mam już wszystkie te ptaszki zdobyte. Ten to już booster się rozpakował sam. Jak widzimy, rozsypał. I mamy energię psychiczną. Steelix, Candela, Charmeleon, Whipmunk, Bidoof, Bulbasaur, Squirtle. Mamy już wszystkie linie, czy całą linię ewolucyjną ze starterów z Kanto, Bidoof, Charmander jako reverse, fajnie, i Conkeldurr V. Jak widzicie, bardzo ładnie się trafiło jako na ostatnim boosterku. Bardzo ładny dropik. Tu mamy, jak widzicie, Articuno, Tyranitara i Conkeldurr. Bardzo dobre dropy. W sumie tego Conkeldurra na pewno nie miałem, więc na pewno trafi do mojego tego teamu w albumie. No i przejdźmy do tego, co Wam chciałem pokazać. Może te, co są otwarte. Mamy tutaj Combuskena. To są i mamy Blazikena z drugiej strony, jak widzicie. Metal Tazo z Cheetosów. Mudkip. Oczywiście po drugiej stronie Marshtomp. Tu mamy Marshtompa i powinien być Swampert, Silicon, Beautiful. W sumie niektórych nawet już nie pamiętam, mimo że się i tak gra na co dzień Pokémon Go. I tu mamy Pelipera, Skitty, czyli musi być Delcatty, zgadza się. Mawile. Tutaj już, bo nie ma linii ewolucyjnej. Tu mamy plusa, czyli co, będzie minus? Będzie minus. Volbeat. A tu mamy też, nie ma tej drugiej odmiany. Vibrava i Flygon. Cacnea i Cacturne. Oczywiście mam też tutaj Absola. Powiem wam, że do tej pory te kapsle są tak tłuste. Na pewno zaraz będę musiał znów umyć ręce, bo na pewno są nadal tłuste od tych opakowań i tych chipsów. Snorunt, Gline. Oczywiście raz już jest w mega ewolucji do łapania w Pokémon Go. Sealeo i Walrein. Luvdisc. Tutaj mamy słodki pocałunek, atak. Wow. I tutaj też Luvdisc. No i tu mamy Latios i Latias.
Tak samo tu. Tu mamy zaś te większe Tazosy. Max, Brock, Ash i May. I oczywiście tu mamy Torchic, Pikachu, Mudkip i Treecko. Mamy też samego Brocka. Brock z Mudkipem. Mamy też odznakę pięści. No i mamy Jessie. Sorry, tak teraz patrzyłem sam na ten Tazo, bo w sumie dawno ich nie widziałem. Drużyna Rocket. No i tu mamy też jeszcze oznaka pamięci. Jak widzicie, to jest zapakowane, do tej pory nie otwarty. Widziałem wiele osób jeszcze trzyma takie zapakowane kapsle. Mamy tutaj Treecko. Oczywiście po drugiej stronie być jego linia ewolucyjna. Swablu, jaki powinien być tutaj. Też jego linia ewolucyjna. Tu mamy Seviper, który nie ma linii ewolucyjnej. Baltoy z Claydolem. Chwila, żeby było, że nie pokazałem. Liliep. I mamy tutaj ewolucję. Arnold. I mamy Armando. W sumie naprawdę mi ciężko je trzymać te kapsle, bo w sumie są bardzo tłuste te same opakowania. I Salamence. Oczywiście mam tutaj też Kyogre'a, jak i Groudona. Tu mam już z innego dodatku Metal Tazo. Tu mam akurat Tyloa. Jego boczek. I to jest kapsula z 2007 roku, jak coś. Ciekawe, czy te mają napisane. Tu mają zaś 2005.
Tu mamy jeszcze Dratini, też z innego momentu. To jest 2006 i Dragonair. Jedyny mój ulubiony Pokémon, gdzie ja na Game Boya grałem w Yellow czy też w Red. Zawsze łapałem na koniec, jak już mogłem, aby móc dać radę na mistrzostwach. Mam też tutaj pierwszy ten z tych kapsli, tych dużych zaperów, albo drugi, bo to jest Pokémon Tazo 2. Jeszcze pamiętam te pierwsze, gdzie Pikachu było bardzo rozchwytywane, gdzie pokonuje kamień, ogień, truciznę i elektryczność. Oczywiście zaraz je jakoś zapakuję. A tak to dziękuję za obejrzenie materiału, jak ktoś do tego momentu wytrwał. Oczywiście zachęcam do poszukiwania kodów i też zachęcam do tego, że jak ktoś wpisze kody te, które są tutaj, one są do PokemonGO, żeby napisał akurat w komentarzu cały kod, widząc, że już został wykorzystany, bo jak one chyba są do 1 czerwca tego roku. Jak nie będą wykorzystane, sam je wykorzystam wtedy. A tak to zachęcam do wyłapywania i wykorzystania tych kodów. A tak to dziękuję za obejrzenie, like, subskrypcja. Czekajcie po więcej materiałów, bo na pewno się znajdą. A tak to do zobaczyska i kliknijcie na któryś z tych linków z moich materiałów. Na razie, hej!